Siemanko, ja jestem Tomek. Dzisiaj będziemy strzelać do butelki. A z czego? Z tego oto nerfa. Jak trafimy, mamy trzy próby. Jak trafimy, nie, nie robimy nic. A jak nie trafimy, to też nie robimy nic. Tyle, tyle z tego i tyle. I, i, i nie wiem, po co ja to robię. Dobra. Dobrze, zaczynam. Uwaga! Przeładowuję nerfa. Proszę poczekać. Gotowe. Nie trafiłem. Okej, drugi raz. Co? Wszelkie nic nie wleciało. Nie trafiłem. Okej. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi.
Ligi N H L.
Nie trafiłem. Dobrze, to jest moja ostatnia szansa.
Powstał, żeby zapełnić tą piękną halę olimpijską,
Uwaga! Czy trafię?
Nowgorod.
Trafiłem!
Tomasz, proszę cię.
I to było na tyle. Raz, razem z Tomkiem Smiatkiem strzelaliśmy do tej właśnie butelki i nie wiem, po co to nagrywam, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę i subeczka i trololeczka. La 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 la. La la la, pa pa.